Były dwie takie koparki. Dolores, myśmy je tak nazwali, i Carmen. Dolores została wykupiona jako eksponat, tutaj powstanie taki park, prawda? Co tu będzie, to tu będzie dużo i ho, ho. Natomiast wszystkie inne maszyny, jak i razem z tą Carmen, zostały wyzłomowane, sprzedane na złom. Dlaczego w symbolu ma 1800? A ponieważ taki czerpak jeden na tym kole frezowym wiadro ma pojemność 1800 litrów, prawda? Czyli 1,8 powiedzmy w przybliżeniu metra sześciennego. Koło ma średnicę 11,2 metra średnica, a wygląda malutkie, prawda? 20 czerpaków na obwodzie. I to wyrobisko będzie zalane wodą. Wyrobisko to będzie miało, proszę Państwa, powierzchnię 840 hektarów. To pojemność tego zbiornika będzie wynosić 240 milionów metrów sześciennych wody.
Sama odkrywka zaczęła działać w 1971 roku i w sumie nie zapowiadało nic, że będzie to odkrywka, która działa najdłużej, będą na niej pracować największe maszyny i będzie miała najbardziej znaczące znalezisko paleontologiczne, jeżeli chodzi o nasz kraj.
Teren po kopalni to nie jest coś takiego, że pozostaje pustynia, tylko pozostaje teren, który tętniący jest życiem i te gatunki, które tutaj wkraczają na takie tereny pokopalniane, no, bardzo dobrze się tutaj czują.